Siemanko, po ostatnich grupowych wyjściach nadszedł czas na takie skromniejsze grono. Jestem dzisiaj z Markiem na zaproszeniu u znajomego. Trafiła się okazja pokopać trochę w polu, więc czemu by nie skorzystać? Tak to wygląda mniej więcej. Przyjechaliśmy, jest wcześnie rano. Spróbujemy coś pokopać, pochodzić. Dzisiaj ma być gorąco, więc mam nadzieję, że do południa uda się coś fajnego znaleźć, nagrać. No i tyle. Także jeżeli będzie się podobało, zapraszam do lajkowania, subowania, jeżeli ktoś tego jeszcze nie robił. Nie musi, ale może. Komentowania i widzimy się za chwilę przy pierwszym dołku. Dobra, lecę, nie tracę czasu. Tam mamy Marka. Także kawałeczek pola jest. Trochę pochodzimy, zobaczymy. Na razie póki co, słuchajcie, same złomy, nic ciekawego. Ale zobaczymy. Może się jeszcze rozkręci. Chociaż zaczyna już parzyć niemiłosiernie. No ale dobra. Nie tracimy czasu na gadkę, tylko lecimy dalej z tematem. No i tym razem trafiło się takie żelastwo. Tu jakaś strzałka, wygląda jak kawałek dzidy albo czegoś. Tutaj haczyk na ryby. <laughs> Co?
Na rekiny.
<laughs> Na ryby, no dobra, tutaj udźgasz, a tak możesz linkę podczepić i łapać, nie? Nie?
I wyciągać.
No dobra, jest kawałek żelastwa. Lecimy dalej. Boże, coś masz. O.
Jakiś grzybek.
No, jakiś badziew kolejny.
Coś, czego tu wiele.
Dobra.
No i mamy pierwszy fancik na polu. Jest to prawdopodobnie naparstek. I dokładnie zgadza się. No tylko szkoda, że jest pognieciony. No ale pierwsza znajdka jest. Jest. Lecimy dalej. I mam pierwszą krągłość. Jeszcze nie wiem, co to jest, dopiero to wygrzebałem. I zaraz zobaczymy, co to może być takiego. To jest 10 chyba złotych. Nie wiem, czy to nie nowotko czasami, nasz PRL. Trochę to przetarłem i jest to Tadeusz Kościuszko, 1969 rok. Także pozdrawiamy i lecimy dalej. Słuchajcie, przed chwilą miałem ID na 95. No, ostatnio tak było srebro. Nakopałem się, no i co? I niestety gówno. Jakieś kurde coś, nie wiem. Dobra. Lecimy dalej. No ale adrenalinka była. No i kolejny fancik. Dosłownie i w przenośni. Klucz. Nie wiem jaki, jakaś 17 chyba. Oczkowy. No. Odda się właścicielowi. Na pewno się przyda. Słuchajcie, znajomy przerzucił nas na drugie pole, bo niestety tam nic nie wychodziło ciekawego. Więc spróbujemy na tej miejscówce. Jest gdzie chodzić, także mam nadzieję, że coś ciekawego chociaż tutaj wpadnie. Dobra, do pierwszego. Marek już tam przemiata. Ja się dostroję i jadę. No dobra, słuchajcie, tu mam coś zapakowanego. Tylko nie wiem jeszcze co. Gdzieś tutaj. Będzie to. Nie wiem. Kawałek jakiegoś, kurde, żelastwa. No dobra. Czyli jak na razie powtarza się sytuacja z poprzedniego pola. Same złomiki. Ale bądźmy dobrej myśli. Może coś zaraz wpadnie. To jest niemożliwe, żeby na takie wielkie pole kompletnie nic nie wychodziło, nie? Bez przesady. Dobra. Lecę dalej. Mam kolejny sygnał, że tak powiem srebrny. Zobaczymy.
Ale nie jest <laughs> to srebro, tylko wielka gruda złota. No nic, trudno. Takich rzeczy nie potrzebujemy, ale zabieramy. No i słuchajcie, pierwszy fancik. Jakiś guziczek. Nie wiem, co to jest. Jakieś chyba zwykłe badziewie. Nie wiem, co to za guziolek, ale zawsze to guziolek. No i teraz taki jakiś ciekawy wichajsterek. Nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. Ale dziwne, dziwne. Jakieś żelazo. Ale co to może być? Nie wiem, tutaj taki jakiś kurde nieregularny kształt. Szczerze to nic mi to nie przypomina. No dobra. Pakujemy, lecimy dalej. Mam dosyć ciekawy sygnał. Kopniemy, zobaczymy. Opa. Może tym razem coś godnego uwagi i pokazania. Daj Boże. No i niestety jakaś blaszka marna. Nie wiem, co to jest, od czego. <laughs> Złotą poświatę ma, ale tylko to. Dobra. Kolejny złomik. Śmieciuch do kolekcji. Lecimy dalej. Jak pewnie zauważyliście, ostatnio dosyć rzadko wrzucam filmy. No ale nie oszukujmy się. Warunki nie są odpowiednie, że tak powiem. Upał, gorąco, miejscówki zarośnięte. No więc siłą rzeczy rzadziej wychodzę, a jak wychodzę, to wychodzę na chwilę, tak? A nie będę wrzucał, montował filmu z jakąś monetą jedną bądź guzikiem czy czymś takim, prawda? Bo to nie jest zbyt ciekawe. No ale myślę, że już niedługo przyjdzie jesień. To w lasach troszeczkę się przerzedzi. Zrobi się chłodniej, mniej robactwa. No i znowu uderzę w teren. Konkretniej. No i wtedy już mam nadzieję będzie co pokazać, nie? Bo na razie to póki co bida. Nawet to pole myślałem, że coś tam nam rzuci. Sami widzicie, szału nie ma.
No ale dobra, jeszcze trochę pochodzimy, bo jeszcze damy radę jakiś czas. Jak zacznie już na maksa palić, no to niestety będziemy się zawijać. Idę do Marka. W końcu trafiło się coś ciekawego prawdopodobnie. Zdaje się moneta.
Widzisz ją?
Widzę, widzę. O.
Coś jest ciekawego, no.
O.
Sreberko? Takie cieniutkie?
Nie wiem. Trzymaj, czyń honory, oczyścią delikatnie. To nie boratynka?
Może?
Zaraz oczyścimy, pokażemy. A więc nie wiemy do końca, co to jest. Jest strasznie zajechane. Na chwilę obecną nie do rozszyfrowania. No ale na pewno jakaś moneta. Jak się dowiem, co to jest, wrzucę zdjęcie poglądowe i jakiś opis. No dobra, słuchajcie, jak widzicie, już się przebrałem, bo byłem tak spocony, że po prostu masakra. Co wyszło? No widzieliście. Szału nie było. Upał, śmieci, no ale pochodzone, <laughs> co prawda w warunkach ciężkich, ale pochodzone. Dzień zaliczony. No co, teraz wracam. Jakaś szybka kąpiel, obiad i nad jezioro. Jak się podobało, kciuk w górę. Chociaż dzisiaj to tak średnio mogło może być. Jakaś subskrypcja mile widziana, komentarz. No i tyle. Widzimy się w następnym, mam nadzieję, ciekawszym odcinku. Także trzymajcie się i do zobaczenia.